Witam wszystkich serdecznie. W tym odcinku zerknę na mapę Bagno, ponieważ w aktualizacji dziewięć dziewięć ta mapa została zmieniona, a ja nie wiem jak, bo jeszcze nie zerkałem na nią. Wraz z Baśką oraz kolegami z klanu Who is Next właśnie teraz zerkniemy, jak ta mapa wygląda. A wy już jeździliście na mapie Bagno? Tutaj Baśka, K N D, Maruda?
Nie.
Nie, więc wszyscy
Nie.
Nie trafiłem raz.
pierwszy raz.
Dzisiaj, znaczy, jedną bitwę jechałem, ale szału nie było. <laughs> Szybko padliśmy.
Dobra, dobra, dobra. Od razu na mini, na mini mapie, yy, która zaraz się pokaże, tak jest, widać, że zmieniono, yy, zmieniono mm, kapy, bo przedtem była po dwóch, y, po dwóch innych rogach, nie? Czyli yy, to było K, K jeden i A zero, nie?
Dokładnie.
W tej chwili, w tej chwili można zauważyć, że kapy są w tym miejscu, gdzie przeprowadzany był jakiś taki szaleńczy rush medów lub, lub czołgów ciężkich. I właśnie tutaj widzimy górny zielony kap. To może przejedźmy się na razie tak jakby z powrotem w stronę kapa tego, który kiedyś był, czyli na A zero. I tu był most normalny, a teraz jest rozwalony, widzicie?
Wtedy
Po drugiej
Basia.
też był rozwalony.
stronie to samo, nie ma w ogóle mocy.
On był normalny, jest rozwalony. Yy, teraz tak. O! I od razu widzimy wielkie zmiany. Patrzcie się, tu, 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 tu za mną. Widzicie to? Tutaj, tutaj była...
Zatoka.
Co tu było? Tu była jakaś woda tylko, nie?
Nic nie było.
A teraz można sobie tu pojeździć po yy, takim porcie. Czekajcie. Ja tu wjadę... Aha, jest zagrodzony port. Budynkiem! Ała, kurwa, spadnę. Budynek nierozwalarny. Mm, tamten budynek też nierozwalarny. I ale tam da się przejechać pod tym budynkiem?
Nie.
Nie.
Też nie, tak?
Jakby trochę dalej było, to by się taką ścieżką tu wjechało.
Tak jest. To jest pierwsza zmiana, którą zauważyłem i fajnie, nie? No tam nie można wjechać, czyli tam, gdzie pokazuję, wjechać nie można, chyba że... A próbowaliście przynajmniej?
Nawet nie ma jak spróbować.
No nie, nie, za stromo.
Weź, zerknij. Tak tylko spróbuj.
Chodź, ja cię spróbuję wepchać.
No, zerknijcie tam, a ja...
Ale po co by tu stał?
A ja zerknę teraz... Tu w ogóle też się pozmieniało, no te budynki. Ym,
Nie ma szans.
<laughs> Nie, wpadnę do wody.
całkiem inaczej. Całkiem inaczej to było wszystko tutaj yy, poukładane. Ym, Nawet w tym miejscu, gdzie często y, świeciły czołgi, był chyba tylko jeden kamyczek, gdzie teraz ja jestem, a tu w tej chwili jest to wielka, y, w zasadzie już skałogóra, nie?
Tutaj był zameczek.
Y, o, i z drugiej strony, ale się pozmieniało, ale to zaraz zobaczymy. Y, widzicie, tu był tylko kamyk, a jest góra. To wy sobie tam popatrzcie.
A dodali wjazd z drugiej strony, teraz od tej strony można wjechać spokojnie.
No, od dołu.
Tak? To spróbuj wjechać od dołu.
I se zjechałem.
No tu masz normalnie.
No wiem, ale zjechaliście. A wjedziesz z powrotem? A jest!
Ale wjechać też, no pewnie.
Bez problemu.
Aha, aha. Czyli można na przykład jakieś takie mm, robić szybkie wjazdy w to miejsce medami, lejtami i opanować ten teren. Y, ale to jest ryzykowne, nie? Y, no i to miejsce, gdzie najwięcej czołgów czekało, kampiło i tak dalej, y, czyli y, tutaj na przykład wiele czołgów było i chowało się za tym, yy, za tą skałą, nie? A teraz to jak widzicie wy, wypłaszczono to totalnie, nie?
Ty, ale tej górki nie ma.
I zrobili przecinkę.
Widzicie to?
Tu tylko górna jest jedna.
No, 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 no. Czyli yy, na razie wszystko jest zmienione tak dosyć solidnie. Ale ja się bardzo cieszę, bo yy, Bagno nie lubiałem, ponieważ było to, yy, była to mapa yy, dla kamperów. Tam po prostu grało się piętnaście minut.
I zawsze tak samo.
No, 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 no. Yy, dobra, to już obserwowałem. Tej górki też oczywiście nie było. Tu wszystko pozmieniane. Yy, no i wjeżdżam teraz na starego kapa, czyli na mm, A zero. Tam zaczynał się zielony kap. Też wszystko pozmieniane. Yy, tu głównie stały te deki i kampiły, nie? Yy, w tej chwili już to miejsce jest yy, zmienione. Yy, no i tu już te deki nie pokampią. Oczywiście w tej chwili już tu kapa nie ma. Jest takie delikatnie, delikatne obudynkowanie. Jeszcze jakaś inna skałka. <clears throat> Ja, ja jadę taką swoją drogą, ale wy tam jak coś zauważycie bardzo ciekawego, to mówcie. No oczywiście tutaj wszystko się pozmieniało. Nie ma tej skałkogóry, gdzie kampiły się też czołgi. No ciekaw jestem, sam fakt, że zmieniono kapy, nie? To już totalnie zmieniło rozgrywkę.
Tutaj z tej strony tak samo jest wjazd.
No, tylko że z, na przykład to z tego dolnego kapa to arty mają przechla-, przechlapane. Coś podjeżdża i je spotuje na otwartym terenie.
Co tam?
Tu jest tak otwarty teren.
Jaki wjazd znalazłeś, yy, yy, K N D?
No tutaj jedź ciągle prosto, tego tutaj nie było, nie?
Aha, czyli z tej strony jest tak samo wjazd.
Tak samo jak po drugiej. No tak symetrycznie to, mniej więcej.
Tak, tak, tak.
Na minimapce widzę jakieś miasteczko jest.
No, ma jakiś zajebisty zamek postawili.
Pewnie taki jak na Himmelsdorfie i na reszcie map.
Dobra, i z te, tej strony również wjazd. I tu mamy kapa. Kapa. Yy... No i cóż. Z tej strony, na czerwonym kapie. Ciekawe, czy przez tą wodę da się przejechać i gdzieś tam przykampić.
Po prawej i po lewej uważaj, bo tam jest głęboko, można utonąć. Czyli dali
Ej, woda!
Aha, czyli nie przejadę tam.
możliwość samobójstwa, jakby ktoś miał dość.
Ej, mam wrażenie, że jakaś woda ładniejsza.
Dobra, nie, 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 nie wjedziemy tam. Chyba się utopimy.
No dali możliwość zakończenia gry szybkiej, jak twój team przegrywa.
Dobra, to teraz jedziemy drugą stroną. Yy, z drugiego kapa. <clears throat> Tutaj żadnego mostku nie ma.
A był kiedyś.
Ładne budynki. Nie ma portu.
Pamiętasz, Faja? Drogę tą tutaj? Tu był most.
Tak. Tu był most. Nie ma portu. Yy, też wypłaszczono ten rejon, yy, gdzie przebywało sporo czołgów z dobrymi wieżami. Yy, no i tu teraz yy, yy, na kapie, znaczy na dole mapy mamy takie miasteczko rozjebane, którego nie było, plus zamek. Czegoś nie, tutaj tego nie było. Czyli yy, bardzo różnią się, yy, można powiedzieć, dwie strony, nie? Oczywiście nie dwa kapy, tylko
Przecież to zamek z linii Zygfryda.
zmieniły się strony, nie?
<laughs>
Te budynki, co tutaj, to one były tam.
Czyli można powiedzieć, że yy, można powiedzieć, że yy, hmm, no ciężko powiedzieć, jak będzie wyglądała rozgrywka yy, w tej chwili na tak przerobionej mapie, bo ja, można powiedzieć, pierwszy raz yy, widzę tą mapę, nie patrzyłem się na filmiki Norbiego.
Ale tutaj w tym klasztorze jest dobre miejsce na snajpę dla T D-ków, jak tak już patrzę. Jest gdzie się schować.
No, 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 no. <clears throat> Tak na szybko mówiąc, yy, to yy, ten róg, yy, można powiedzieć lewy dolny, tu będą raczej jechały jakieś takie twardsze czołgi, tedeki chowające się za tymi budynkami. To takie, takie mini miasteczko, można powiedzieć. A z drugiej strony raczej bym pchał jakieś szybsze czołgi. No ale to tak na szybko tylko wymyśliłem oczywiście.
No i jeszcze, yy, jeszcze no tu wracamy w zasadzie do kapa zielonego. Yy, no i cóż, no i jeszcze na środek.
Jadę na środek.
Na środek jeszcze można zobaczyć, czy coś się pozmieniało. Tutaj widzimy, jak, jak, wie, jak wjeżdża się właśnie na te miejscówki, na które nie można było wjeżdżać. No środek wygląda już y, raczej bardzo podobnie jak wyglądał, nie? Y, tak mi się wydaje, że jest więcej tych skał, ale chyba mi się wydaje tylko.
Trochę... Nie, troszkę, troszkę chyba więcej.
No chyba tyle samo.
Albo pomniejszyli te górki, nie wiem.
Mm.
Nie wiem, wody trochę jakby zabrali, jest płyciej.
Mhm.
I w ogóle nie wiem, a w sumie mam, jadę lightem akurat, to tak mnie mocno nie hamuje, ale...
sześćdziesiąt osiąga, spoko.
Dobra, ja y, spróbuję jeszcze tak na koniec y, wjechać na tą y, latarnię morską. Czy gdzieś tu jest jakiś możliwy wjazd na nią?
Może tam po molu i skręcić w prawo, bo tam jest lekki jakiś podjazd, chyba że mapa się kończy.
Mapa się kończy.
Próbowaliśmy, nie da rady. Chyba że z tej
No chyba, że
Nawet wepchać nie idzie.
strony.
tu jakoś wepchać może, nie? Ale nie, to raczej nie.
Wejść, poczekajcie, wejście, spróbujcie. Chociaż nie.
No wepchać by się pewnie dało, tam z trzy cztery mapy.
No ale co, co by... Nie, nie, tam jest poza mapą ta latarnia, nie? To ja tak na...
Jedynie tu na tą górkę, tu można wepchać pewnie kogoś, ale nie wiem po co.
Ja tylko tak y, ostate... ostat... na, na koniec zerknę na tą miejscówkę, gdzie wy mówicie, że nie da się wjechać. Jeszcze tak raz. Tak jest, nie da się, bo to jest koniec mapy. No, no, no. Faktycznie. No i tak się prezentuje nowe bagno.
K N D, chodź tu.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję,
Ty, tutaj się da.
Ja cię tu wepcham.
że... Aha, coś się da, tak?
Tutaj się da.
To zaraz, zaraz
No właśnie, a tu jakby...
Tam jest przecinka za górką, jest
wjeżdżam.
Tu, ale tutaj na przykład ty...
droga betonowa.
A tu jakbym kogoś wepchała?
Ja, ja już znalazłem tutaj, o, w tym miejscu.
A spróbuj popchnąć.
No to chodź.
Więcej kuni masz.
Oho.
No tak, tylko czy ta miejscówka... Aha, że można by było...
No właśnie nie wiadomo po co, nie? Ale...
Nie wiadomo po co.
Na tą górę wjeść jak nic, nie?
Weź no w lewo kręć. <laughs>
No jeszcze bym musiał tu K N D przyjechać.
W lewo bardziej chyba.
No nie wygląda to zbyt...
To podjadę.
No nie.
Ale tą moją zaraz wam pokażę i tutaj się raczej da.
Dobra, to jeszcze chodźmy na K N D. Ma tam jakąś inną wejściówkę.
Co, na tą górę chcesz wepchnąć? Tu byłby spodnie jak nic.
Na górę.
Nie, na tamtą drugą idzie, na pewno.
Tutaj ma, max dwa, trzy czołgi.
Na tą idzie.
Albo cztery, no.
Bo tam był nawet wjazd.
Aha, tutaj. To może młodego wpychajmy. Marudę. Też dobra. Nie wiem, czy ty nie zginiesz.
No, czyli tu się da was wrzucić. No i zobaczcie, czy to cokolwiek daje. Yy, Widzisz, widzisz kapa
No jest parę dołków, jest parę dołków, ta... kapa, yy, kapa widać, tylko że poza zasięgiem tak naprawdę widzenia będzie, nawet jeśli coś będzie na minimapie wyświetlone.
na B jeden? Mhm, mhm.
Chociaż może, różne cuda się zdarzają. Ale generalnie tak to wszędzie swoboda jest jazdy.
Mhm. Dobra. A więc tak prezentuje się bagno. Yy, dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.